Partnerem odcinka jest sklep motocyklowy w Sopocie motozone kropka org. Aktualne promocje i oferty w opisie filmu. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, co pod którymś filmem w komentarzach można przeczytać takie stwierdzenie, a raczej pytanie. Czy dla mnie jest już za późno, żeby zacząć przygodę z motocyklem? Lub coś w tym stylu. Hej, mam czterdzieści dwa lata i chciałbym kupić swój pierwszy motocykl. Czy to nie za późno? Nie wiem jak wy, ale ja mam konkretne zdanie na ten temat. Na temat tego, czy w pewnym wieku można jeszcze zacząć przygodę z motocyklami. Bo co by to nie mówić, często się słyszy, że naukę języka najlepiej zaczynać od wczesnych lat młodzieńczych, bo potem głowa już nie ta, gorzej wszystko wchodzi, pamięć szwankuje i tak dalej, i tak dalej. Ale czy aby na pewno tak samo jest, jeżeli chodzi o to, kiedy zaczynamy jazdę na motocyklu? Jesteście ciekawi odpowiedzi? To zapraszam na film.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.
Jazda motocyklem ma różne oblicza. Dla jednych motocykl to zwykły środek lokomocji, dla drugich lek na miejskie korki, trzeci traktują go jako odskocznię od czterech kółek. Ale z mojej strony mogę powiedzieć, że chyba dla wszystkich jazda motocyklem to przede wszystkim genialna przygoda. I może teraz spłycę temat, ale powiem tak. Są dwie grupy ludzi, jeżeli chodzi o motocyklistów. Jednym przygoda zaczyna się już w wieku szkolnym, kiedy to wyciągają z garażu jakiś motocykl swojego ojca czy dziadka i zaczynają jeździć swoje pierwsze kilometry. Taka grupa ludzi z reguły ma dwie drogi, w których idzie ich kariera motocyklowa, ich przygoda. Jedna droga jest taka, że przez cały okres swojego życia kontynuują tą pasję, zmieniając tylko co jakiś czas motocykle, dokupując ich więcej, ale wciąż na nich jeżdżąc. Druga droga jest natomiast taka, że w pewnym momencie urywa się jazda na motocyklu, zwykle wiąże się to z jakimś wyjazdem z rodzinnego miasta, jakimiś studiami, pierwszą pracą, imprezami, napotkanymi ludźmi, a potem partnerami. Jednak po jakimś czasie, po kilku latach, kiedy przychodzi okres stabilizacji, mamy już dom, rodzinę, to wtedy przypomina nam się, że kiedyś jeździliśmy na motocyklu i wtedy zapada decyzja, aby sobie kupić znowu i wrócić do pasji. No i jest jeszcze ta druga grupa ludzi. Są to osoby, które nigdy nie rozpoczęły tej przygody motocyklowej albo tylko za dzieciaka gdzieś liznęły motocyklizmu lub miały w otoczeniu kogoś, kto był na motocyklu. Takie osoby często pod wpływem różnych zdarzeń losowych, przyjaciół czy to po prostu z chęci poznania czegoś nowego chcą zasiąść za kierownicą motocykla. Ale jak to często ze wszystkimi nowymi rzeczami bywa, strach ma zawsze wielkie oczy, a że motocykle nadal są w naszym kraju złą sławą owiane, motocykle,
G Z bardziej W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
to tym bardziej ciężko jest rozpocząć swoją przygodę motocyklową. No bo tak, przychodzi mąż do żony albo żona do męża i mówi: kochanie, chcę kupić sobie motocykl i nauczyć się jeździć. I zaczyna się wtedy lament, płacz, dzwonienie po teściowych i te wszystkie teksty typu dziadka żony, brat, syn miał kolegę, który raz wsiadł na motocykl i już go nie ma. Albo zawsze można usłyszeć sztandarowy tekst wszystkich zatroskanych o nasze zdrowie. Chcesz zacząć jeździć na motocyklu, to zapisz się jeszcze jako dawca organów. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie czerwony przycisk, dajcie łapkę w górę pod filmem oraz przypominam, że dzięki uprzejmości sklepu motozone kropka org z Sopotu na hasło Zwyczajny Facet macie pięć procent zniżki na zamówienia telefoniczne, pięć procent zniżki na zakupy w sklepie stacjonarnym oraz darmową wysyłkę od dwustu złotych. No i takie przychylne komentarze, jak również niewiedza na temat tego, co może nas czekać na motocyklu, powodują, że nowi adepci sztuki motocyklowej mają w głowie wielki mętlik i wiele wątpliwości. Osoby takie oglądają taki kanał jak mój i w komentarzach właśnie piszą: cześć, chciałbym zacząć swoją przygodę z motocyklem, ale mam już żonę, dwójkę dzieci, czterdzieści dwa lata, hipotekę i nie wiem, czy powinienem to robić. Odpowiedź na to pytanie z mojej strony jest taka sama jak na pytanie, czy powinniśmy uczyć się języków obcych, dokształcać się w interesujących nas dziedzinach, czy oddawać się swoim pasjom jak fotografia, sporty, układanie Lego czy malowanie obrazów. Tak, jak najbardziej. Nigdy nie jest za późno, aby zacząć robić coś nowego. I owszem, zaczynając chodzić na zajęcia z karate w wieku czterdziestu pięciu lat, na pewno nie zdobędziemy Mistrzostwa Świata Juniorów, bo coś tam jednak minęło nam bezpowrotnie. Ale nie jest powiedziane, że nie możemy wspaniale spędzać czasu. To samo jest z motocyklami. Nieważne, czy masz pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć czy sześćdziesiąt pięć lat. Jeżeli czujesz, że chciałbyś to robić, masz siłę, żeby wsiąść na motocykl, to jak najbardziej powinieneś zapisać się na kurs na prawo jazdy i zacząć jeździć swoje pierwsze godziny. Moja rada jest taka. Nie kupuj od razu żadnego motocykla, zapisz się na kurs. Gdy wyjeździsz kilka godzin, zobaczysz, czy ta pasja jest w ogóle dla ciebie. Bo może już na kursie stwierdzisz, że okej, gorąca głowa była, więc chciało się jeździć, ale tutaj wieje, tutaj trzęsie, tu napada deszczu za koszulkę, no w skrócie mówiąc, nie jest to moja zabawa. A może wręcz przeciwnie. Może jak zaczniesz jeździć na kursie motocyklowym, to tak ci się spodoba jazda, że jeszcze nie skończysz pełnego kursu na prawo jazdy kategorii A, a już w międzyczasie staniesz się posiadaczem jakiejś sto dwudziestki piątki, na którą to, jak dobrze wiadomo z tego kanału, można jeździć posiadając prawo jazdy kategorii B. Mógłbym nawet wysnuć taką teorię, że jak chcesz zacząć swoją przygodę z motocyklami w wieku czterdziestu plus lat, to już okej, okres kaszanki w głowie masz za sobą i początek przygody z dwoma kółkami będzie dla ciebie dużo bezpieczniejszy niż jakbyś zaczął swoją przygodę w wieku nastu lat. Bo jesteś człowiekiem, który coś w życiu przeżył, mając prawo jazdy kategorii B od wielu lat widziałeś, co się dzieje na ulicy.
Okres młodzieńczego buntu i buzującego testosteronu masz już za sobą, manetkę do oporu masz już za sobą, a więc jesteś bardzo dobrym kandydatem na to, aby dołączyć do szerokiej braci motocyklowej. I nie słuchaj proszę tych wszystkich doradców na grupach facebookowych, którzy mówią, że albo już nie powinieneś zaczynać, albo jak zaczynać, to powinieneś od razu od Triumpha Rocket. Sam kieruj się tym, co podpowiada ci głowa i mierz siły na możliwości. Jeżeli uważasz już podczas kursu motocyklowego, że na spokojnie ogarniesz sobie sześćset trzy litra, bo masz poukładane w głowie, bo wiesz, że to ty będziesz kierował motocyklem, a nie on tobą, to ja nie widzę żadnej przeszkody, żebyś od takich pojemności zaczynał. Jeżeli natomiast czujesz, że chcesz jeździć, ale kompletnie nie ufasz swoim umiejętnościom, co zauważasz na kursie i również powinien zauważyć twój instruktor, to nie pchaj się niepotrzebnie w gips i nie zaczynaj przygody od supersportu. Kup sobie albo sto dwadzieścia pięć, albo jakieś trzysta czterysta centymetrów i daj sobie czas, aby na spokojnie dołączyć do grona motocyklistów. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o ten krótki film i moje przemyślenia na temat tego, czy przygodę z jazdą na motocyklu można zacząć w późnym wieku. Dajcie znać, jakie są wasze zdania na ten temat, czy są zbieżne z moimi. Jeżeli film wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, szerokości na drodze, na razie, cześć!